Czy warto jeszcze uczyć się Reacta siedemnaście? Zadałem sobie ostatnio to pytanie nie dlatego, że zrobiłem kurs oparty na Reactie siedemnaście z upgrade'em na osiemnastą wersję, ale dlatego, że dostaję czasami takie pytania i właściwie ciężko powiedzieć, że są one bezzasadne. React wersja siedemnasta pojawiła się w dwa tysiące dwudziestym roku, dokładnie siedemnastego października, dwudziestego października. Później mieliśmy upgrade do wersji osiemnastej w dwa tysiące dwudziestym drugim, w okolicach czerwca. I teraz cztery lata. W świecie I T, w świecie JavaScriptu, w świecie codziennie nowej technologii, przecież to jest kosmicznie dużo. A co wydarzyło się w Reactie przez te cztery lata? Właściwie szczerze nic. Nie mówię teraz o tych frameworkach frontowo-backendowych typu Next. Mówię o samym e, frameworku, o samej bibliotece, bo zaraz ktoś będzie mnie tutaj jechał, o samej bibliotece React, która jest używana na wielu stronach, no bo nie każdy potrzebuje ładować jeszcze dodatkowy backend, dodatkowy framework. Ktoś chce postawić wyłącznie front. Więc ta frontowa biblioteka React od czterech lat stoi w miejscu. Żeby to udowodnić, pokażę Wam, co nowego wyszło w wersji osiemnastej, jeżeli ktoś nie wie. Natomiast będzie to parę drobnych rzeczy. Co zmieniło się w Reactie przez ostatnie cztery lata? Ja tutaj posłużę się materiałem z mojego kursu. Trzy rzeczy. Zmiany optymalizacyjne, zmiany funkcji renderującej, to jest zazwyczaj jedna funkcja w jednym pliku w całej naszej aplikacji i kilka nowych hooków. Jeśli chodzi o zmiany optymalizacyjne, to tak naprawdę one nie powinny mnie specjalnie obchodzić, bo one się dzieją w tle. To jest grupowanie renderowań przy zmianach stanu, czyli mniej razy będzie się aplikacja renderować. Są to pewne funkcje, które być może wyjdą w przyszłości. Jest podział stanów na mniej pilny, bardziej pilny. Jest oparcie o nowe przeglądarki, czyli koniec Internet Explorer. To jest w sumie faktycznie istotna zmiana. Jest poprawa zużycia pamięci i tak dalej. Więc są to rzeczy, które dzieją się w tle. Aplikacja wygląda tak samo, kod się pisze tak samo, można o nich nawet nie wiedzieć. Jeśli chodzi natomiast o zmianę funkcji renderującej, to zazwyczaj w aplikacji, zazwyczaj, zawsze w aplikacji mamy coś takiego jak jeden plik startowy, gdzie renderujemy naszą aplikację i on wygląda startowo tak, jak tutaj widać. To jest wersja siedemnasta. Teraz na wersję osiemnastą trzeba było tylko zmienić delikatnie import, dorzucić tam klient na końcu, dorzucić, czy właściwie stworzyć React Create Root I wyrenderować właśnie z tego roota. I to wszystko. Trwało to jakieś pięć siedem sekund. siedem sekund na całą aplikację. I na koniec kilka hooków. Jest to use I D, use transition, use deferred value, use insertion effect i use sync external store. Jest to kilka hooków, które raczej bardzo rzadko się stosuje. Szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy chociaż raz ich użyłem. Być może use I D. A z wersji siedemnastej do osiemnastej można się zmigrować w kilka minut. Więc tak jak widzicie, przez cztery lata właściwie nic się nie zmieniło. I nie mówię o całym, e, jakby zespole Reacta, bo były funkcjonalności, które wchodziły na inne branche, te, które były wykorzystywane chociażby do frameworków typu Next. Natomiast jeśli chodzi o naszą bibliotekę frontową, to tam przez cztery lata właściwie poza drobnymi paroma usprawnieniami nie zmieniło się nic. Ale czy to jest coś złego? Mamy stabilną aplikację, na której tworzy się tysiące dużych, profesjonalnych stron. Mamy świadomość, że nie trzeba jej za miesiąc przepisać od nowa, bo, bo się właściwie nic nie zmienia. Więc odpowiadając na pytanie z początku odcinka, czy warto uczyć się Reacta osiemnastki? Moim zdaniem, jeżeli piszemy aplikacje frontowe, to warto. Czy warto uczyć się siedemnastki, która przecież już jest tak stara, bo cztery lata temu została wypuszczona? Moim zdaniem to jest to samo, tylko parę drobnych usprawnień doszło, więc, e, możecie odpowiedzieć sobie sami. Takie jest moje zdanie. Jeżeli macie inne, zapraszam do komentarzy. Zaraz. React pracuje nad wersją dziewiętnastą, czyli co? Wszystko to pójdzie do kosza? Jak nagrywałem ten odcinek, akurat wpadłem na informację, że React ogłasza wersję dziewiętnastą. Co to znaczy? Oczywiście to wymaga całkowicie nowego odcinka, natomiast zaspoileruję Wam. Znowu to nie będzie żaden game changer. Tam będzie trochę nowości, ale znowu aplikacja będzie ta sama, no bo przecież te wszystkie strony, które zostały postawione na Reactie, one nie mogą nagle przestać działać. Muszą być łatwe do zmigrowania. Więc tam będą pewne usprawnienia, szczególnie optymalizacyjne i związane z hookami optymalizacyjnymi. Natomiast styl pisania aplikacji, to jak ona wygląda, jak jest tworzona, to dalej będzie wyglądało tak, jak wygląda do tej pory. Więc tam będą pewne usprawnienia, ale od strony pisania kodu to właściwie dalej będzie prawie to samo. Będzie się bardzo łatwo, em, zmigrować. Uważam, że jeżeli ktoś zna wersję osiemnastą, w ciągu godziny będzie w stanie się przerzucić na wersję dziewiętnastą. To będą takie zmiany. A poza tym dziewiętnastki jeszcze nie ma, nie wiadomo kiedy dokładnie wyjdzie. W tym roku, ale kiedy, nie wiadomo. Zobaczymy. Więc trzeba powoli myśleć o nagraniu jakiejś dziewiętnastki.